Witam serdecznie, czternastego październik dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Ryszard Borowiecki i oczywiście Królewska Wiedza, czyli astrologia. I mamy dzisiaj nów. Nów, który rozpoczyna znak Skorpiona. Jeden z najbardziej interesujących nowiów z całej dwunastki i w tym roku, dlatego że mm, jest to nów w pewnym sensie psychologiczny. Możemy sobie teraz zrealizować te nasze plany. Te wszystkie nasze plany, które żeśmy nagromadzili i tworzyliśmy przez wiele lat, to teraz można je rozpocząć tworzyć. Jedna rzecz, że ten nów ma bardzo dziwną charakterystykę. Jest pod wpływem przede wszystkim planety Mars. Mars ma za zadanie, wiemy o co chodzi, przemiany. I także Pluton w to się wkracza. Pluton zmienia kompletnie całą koncepcję. I te koncepcje właśnie dlatego możemy to potraktować jako pożyteczne. Dlatego, że jeżeli coś jest błędnego, to możemy to zrekonstruować, przemielić i stworzyć od nowa. Jest na to czas. Cztery tygodnie mamy takiego rozwiązywania naszych planów. Pamiętajmy o tym, że jutrzejszy dzień i dzień następny, bo dzisiaj dopiero <clears throat> zaraz podejrzę, o dziewiętnastej pięćdziesiąt cztery rozpoczyna się ten nów i będzie trwał do jutrzejszego dnia, aż do zachodu słońca. Pamiętajmy o tym, że nów, jeżeli odbywa się w tym dniu, <clears throat> jest po zachodzie słońca, już przechodzi na następne dni. Ze względu na to, że ten nów buduje przed nami bardzo interesujące historie, które są dla nas bardzo istotne, bo mają wpływ na nasze życie i na nasze, przypuśćmy, plany, te, które chcemy zrealizować, to w tym momencie zarówno jak i Mars, tak i Pluton nam oczywiście pomoże. Jeżeli jesteśmy tylko zgodni z jego charakterystyką, o której będę opowiadał w następnych czasie naszych spotkań w znaku Skorpiona oczywiście. Pamiętajmy jeszcze o jednym rzeczy, że jest zaćmienie obrączkowe. To obrączkowe zaćmienie akurat nie dotyka tutaj tego regionu i bardzo dobrze, dotyka Stanów Zjednoczonych i tam w Stanach Zjednoczonych ogromne przemiany, ogromne zmiany, które może i dobrze, że tak się stanie, ponieważ Stany Zjednoczone wiemy, że mają potężny kryzys. I Pluton jest planetą, jak go odkryto, też w kryzysie. I jak go zdegradowano do planetoidy, też w kryzysie. Także Pluton, nazwijmy go po imieniu, ratuje nam naszą psychikę, bo jest władcą właśnie Skorpiona. Skorpion zajmuje się psychologią i tą, tym wszystkim, co jest najważniejsze. I ten właśnie nów jest taki. Jest psychologią naszego życia i to jest najbardziej istotna rzecz w całej tej historii. Pamiętajmy o tym, że Skorpion sam siebie potrafi zdegradować i sam siebie potrafi unicestwić. I dlatego też musimy z tego skorzystać. Unicestwić wszystko, co jest niepotrzebne, to, co nas po prostu brzydzi, albo chcemy się tego pozbyć. Masz szansę. Jeżeli chcesz coś zbudować nowego, rewelacyjnego, to masz szansę. Skorpion jest nowatorski. Skorpion daje ci tą możliwość, Mars daje ci tą perspektywę. A tak wygląda właśnie nasz tutaj <laughs> kosmogram, o którym mówię i który ma takie możliwości. Przypatrzmy się. Saturn dopiero tu, tutaj wszedł, wszedł do mm, znaku ryb, co jest też istotne, ponieważ Saturn jest nauczycielem, jest groźnym, jest tą planetą, która wyznacza nam kierunki i egzaminy, egzaminuje nas, czy dobrze żeśmy doprowadzili do perfekcji nasze zadanie. Teraz, jeżeli patrzymy Na Plutona, który jest tutaj w Koziorożcu i on nareszcie daje nam tą wielką możliwość spenetrowania tego wszystkiego, co byśmy chcieli. W dodatku Pluton jest w dładzie Strzelca, więc myśli, a więc tej koncepcji, wiedzy, nauki. To jest bardzo istotne, żebyśmy mogli oprzeć wreszcie o autorytety nasze treści. I tutaj ta możliwość właśnie tego nowiu jest doskonała. To jest jeden z najwspanialszych nowiów, jaki w ogóle był w ostatnich latach i jest uwieńczony tym sukcesem tego właśnie zaćmienia Słońca obrączkowego, który jest dla nas miłosierny. I to jest najważniejsze, bo kosmos jest w rzeczywistości niemiłosierny. Kosmos ma swoje zadania, które albo zrobimy, albo też przegramy z nimi. Ale w rzeczywistości, jeżeli tylko wiemy, jak postępować, jak zbudować sobie ten plan naszej realizacji naszych twórczych działań, bo każdy dzień jest krokiem w przyszłość i każdy dzień jest twórczy, bo musimy go pokonać, żeby przejść przez tą barierę, która cały czas przed nami jest. I to jest ten Saturn, to jest ten Pluton, to jest ten Mars i cała reszta planet. I bierzmy za przykład jedną rzecz, odwagę. Nie lękajmy się, tak jak powiedział Jan Paweł i oczywiście nasz papież. I jedną z najważniejszych rzeczy, twórzmy tą rzeczywistość sami, bez nikogo, sami dla siebie. Twórzmy wewnątrz siebie i twórzmy na zewnątrz, bo kosmos od nas tego wymaga. I to jest najbardziej istotne w tym wszystkim, że kosmos daje nam tą świadomość bycia po prostu Homo sapiens. Zapraszam na dalsze historie związane z Skorpionem. No i cóż, z Bogiem. Do dzieła. Ruszamy. Do zobaczenia.